Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym podpowiem Wam, jak wyglądać ładniej. A tak szczerze to opowiem Wam o tym, na co zwracam uwagę, co podziwiam u innych kobiet, co podoba mi się u innych kobiet, co zwraca właśnie moją uwagę. No i stworzyłam sobie taką bardzo, bardzo subiektywną listę rzeczy, które sprawiają, które wywołują we mnie takie uczucie, że ta kobieta jest ładna. Nie wiem jak Wy, ale może ja jestem jakaś inna. Ja uwielbiam obserwować kobiety, uwielbiam podziwiać kobiety. Podziwiam ich piękno, podziwiam ich makijaż, fryzurę, piękne włosy od fryzjera, podziwiam ich stylizację, to jak się noszą, to jak się poruszają. Kocham, kocham kobiety, <laughs> kocham po prostu obserwować i podziwiać. I czasami nawet mam ochotę powiedzieć jakiś komplement, mam ochotę zaczepić, powiedzieć jakiś komplement, ale zazwyczaj się wstydzę i po prostu no nie chcę zaczepiać obcych kobitek na ulicy, ale lubię to robić. Dajcie mi znać, czy wy macie podobnie. Lubię po prostu inspirować się też. To też jest ważna rzecz, inspirować się, podglądać, jak wykorzystują różne dodatki w modzie i tak dalej. No cóż wam będę tłumaczyła, po prostu lubię patrzeć na kobiety, na piękne kobiety i nie tylko, w ogóle na kobiety lubię obserwować. Na tym zakończmy ten wywód. Więc dzisiaj opowiem Wam o tych rzeczach, które mi się podobają, które sprawiają, że uważam, że dana osoba jest ładna. Co można, wy możecie sobie właśnie z tego wyciągnąć, z tej mojej listy, w tej mojej subiektywnej listy, co zrobić, żeby wyglądać ładniej, co sprawia, że inni ludzie też odbierają nas, że jesteśmy ładne, ładniejsze niż na co dzień, niż zazwyczaj. Więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli Was taki film ciekawi, jeżeli taka pogadanka Was interesuje. Jeżeli chciałybyście więcej, to oczywiście zostawcie coś po sobie. Pamiętajcie też, że nie musicie nic robić z tej listy. Możecie tutaj przyjść po prostu z ciekawości, posłuchać tego, co tutaj ględzę, co tutaj mówię. Pamiętajcie też, że jest to filmik taki bardzo, bardzo luźny, pogadankowy. Nikt z nas nie musi tego robić, szczególnie na co dzień, szczególnie jeżeli nie mamy na to ochoty. Pierwsza rzecz, o której muszę wspomnieć, to makijaż, ale to, co sprawia, że ja uważam, że dana kobieta jest piękna, to pomalowane usta na kolor. Dzisiaj nie bez powodu mam właśnie wymalowane usta mocną szminką. Musi to być mocny kolor. Musi to być coś takiego wybijającego po prostu te usta z jej twarzy i uważam, że jeżeli kobieta ma pomalowane szminką usta kolorem, to od razu staje się w moich oczach piękna, wspaniała, że taka wyniosła, po prostu cudowna. W ogóle to bardzo lubię podziwiać makijaż u kobiet. Podziwiam i jestem takim obserwatorem, cichym obserwatorem, bo nie jestem wielkim sztukmistrzem, jeśli chodzi o makijaż. Robię najprostsze rzeczy na moich oczach, staram się, podglądam, jak inni to robią, ale nie mam takich zdolności manualnych. Ja już wam o tym mówiłam, ja zdolności manualnych, ja zdolności do malowania, do rysowania nigdy nie miałam, więc bardzo tym bardziej doceniam tą pracę włożoną w ten wspaniały artystyczny na przykład makijaż oka, w tą wspaniałą artystyczną kreskę na oku, geometryczną wręcz, symetryczną po dwóch stronach. Doceniam to i obserwuję i to mi się podoba makijaże. Makijaże dopracowane, mocne, szalone, ale również te make-up, no make-up również jak najbardziej na tak. Kolejna rzecz to okulary słoneczne. Jako że jestem fanką okularów słonecznych, to uważam, że dobrze dobrane okulary słoneczne, przeciwsłoneczne, słoneczne, przeciwsłoneczne, są w stanie zrobić praktycznie całą stylizację. Jeżeli ubieramy czarne, klasyczne, wielkie okulary, no to wtedy stajemy się eleganckimi kobietami, bije od nas taka klasa, taka elegancja. Jeżeli ubieramy szalone, jakieś kolorowe okulary, no to od razu jest lepiej, od razu jest bardziej pozytywnie, od razu jest ciekawiej, oryginalniej. Jeżeli ubieramy okulary znanych marek, no to też gdzieś tam moim okiem, rzucę okiem, widzę jakieś małe logo, widzę, że no ta babeczka to coś tam widzę, modowe zacięcie u niej jest. Więc okulary dodają takiego zaciekawienia. Po pierwsze, że jeżeli ja mam ubrane okulary, no to jeżeli jestem gdzieś tam zmęczona, jeżeli te moje oczy nie wyglądają jak wyglądają, no to jestem zasłonięta. Przysłoniętą mam całą twarz. Jest w tym taki element tajemniczości, bo ty nie widzisz mojej twarzy, ale ty też nie widzisz, że ja ciebie obserwuję za tych okularów. Uwielbiam takie okulary, okulary lusterkowe albo tak mocno przyciemnione, że nie widać moich oczu i wtedy mogę się gapić zupełnie bezkarnie na różne osoby, mogę się gapić bezkarnie na ludzi. Więc okulary przeciwsłoneczne dodają szyku każdej stylizacji, niezależnie w jakim stylu one są ubrane, czy są szalone, czy są kolorowe, czy są czarne. Uwielbiam, jak kobieta ma okulary przeciwsłoneczne ubrane na oczach czy na włosach, to już daje plus 10 do stylu dla mnie. Kolejna rzecz to coś czerwonego. Coś czerwonego zawsze przyciąga mój wzrok. Może to być mała rzecz.
Może to być pasek od zegarka, może to być torebka, czerwone usto, o którym wspomniałam. To po prostu mnie przyciąga, po prostu gdzieś tam błądzę oczami, bęk, jest. Jest ta czerwień, coś, co mnie przyciąga. Jest to power color, mocny kolor, kolor, którego fajne babki, którego mocne charaktery się nie boją i noszą. Czy to na ustach, czy jeśli chodzi o dodatki, jeśli chodzi o krycia wierzchnie, jeśli chodzi o cokolwiek, jakikolwiek element stroju. Więc ta czerwień od razu sprawia, że ta dziewczyna, ta kobieta wydaje się naprawdę, naprawdę piękna, naprawdę ładniejsza, ciepła, taka otoczona takimi miłymi emocjami. No ja wam mówię tutaj tylko to, co ja uważam. Ja tak uważam, ja tak mam w głowie. Ja mam taki kod w głowie i tak mi się wydaje, że taka dziewczyna z czerwonym dodatkiem, z czerwonym beretem będzie wyglądała na bardziej sympatyczną, na ładniejszą, na taką bardziej przystępną, taką miłą, ciepłą dziewczynę, która gdzieś tam lubi kolor czerwony, bo kolor czerwony to kolor miłości. Kolejna rzecz to zrobione brwi. No mówcie co chcecie, ale pięknie wyskubane brwi, zrobione, podkreślone, przyczernione, no robią robotę. Robią robotę, dodają charakteru twarzy. Kiedyś nie byłam tego zdania, kiedyś po prostu nie cierpiałam wyrywania brwi i taka ciekawostka, pierwszy raz chyba wyrywałam brwi, robiłam hennę na mój ślub. Na mój ślub, na moje wesele, ponieważ no uważałam, że nie jest mi potrzebne na co dzień takie cierpienie. <laughs> Nie jest mi potrzebne na co dzień takie cierpienie, obędę się bez. I byłam taka sprana, byłam taka szara, byłam taka nijaka. Uważam, że właśnie podkreślone brwi, przyciemnione, ładnie zrobione, bez przesady, są czymś, co zdobi kobiety, są czymś, na co zwracam uwagę sama. Oczywiście nie mogą być ani przesadnie grube, ani przesadnie cienkie, po prostu mają być takie w sam raz. Zwracam uwagę na pięknie zrobione brwi. No po prostu nie mogę oderwać oczu od cieniowania, no co wam tu będę mówiła? No na brwi zwracam uwagę. Kolejna rzecz to ładne zęby. I może nie jest to nic odkrywczego, ale rzeczywiście te ładne zęby, równe, czyste. <laughs> Nie chciałam tego mówić, ale i tak, równe, czyste, w miarę jakieś tam białe, w sensie nie białe jak deska klozetowa i jak kibel, ale Takie w miarę jasne, bez przebarwień, no sprawiają, że ta osoba jest o wiele bardziej atrakcyjniejsza. Przechodząc do kolejnego punktu, uśmiech, to się łączy z ładnymi zębami. Jeżeli mamy ładne zęby, jeżeli mamy dużą pewność siebie dzięki temu, to się częściej uśmiechamy. I osoba, która jest uśmiechnięta od ucha do ucha, chociaż osoba, która ma lekko podniesione kąciki ust, od razu jest przyjemniejsza, od razu jest ładniejsza. Ten uśmiech na twarzy, to pozytywne myślenie sprawia, że kurczę, chociaż jedna dziewczyna, chociaż jedna kobieta dzisiaj, którą zobaczyłam, tak sobie czasem myślę, którą zobaczyłam dzisiaj na mieście, na ulicy z uśmiechem, w tym szarym, jak po prostu, jak to się mówi, w tym szarym jak mieście. Też jedna osoba uśmiechnięta i tak czasami lubię zrobić takiego małego teścika na mieście, szczególnie u nas, w naszej małej Pipidówie w Wieliczce, gdzie ludzie raczej są umęczeni, wracają tam z pracy, są na zakupach, latają za załatwieniami. Ja czasami lubię się do takiej osoby uśmiechnąć i patrzę na jej reakcję. <laughs> To jest śmieszne, bo niektórzy tak mają taką reakcję, niektórzy mają taką reakcję, są tacy osłupieni, niektórzy mają w ogóle reakcję nie widziałem cię, coś chyba miałeś jakiś skurcz twarzy, a niektóre osoby po prostu się do mnie oduśmiechną i to jest super miłe, super przyjemne. Czasami lubię tak zrobić takiego psikusa ludziom na mieście i sprawdzić ich, troszkę ich ruszyć. Więc lubię, ja po prostu lubię. Lubię uśmiechniętych ludzi. Myślę, że każdy z nas lubi. Kolejna rzecz to biżuteria. I uważam, że jeżeli kobieta jest ubrana w biżuterię, to od razu ma większą klasę, od razu jest bardziej sensualna, bardziej kobieca dla mnie. Ja jestem osobą, która sobie zapomina zawsze o biżuterii, która gdzieś odsuwa na bok te biżuterię, po prostu gdzieś jest bardzo daleko ta biżuteria ode mnie. Nie lubię na pewno bransoletek, nie lubię pierścionków, nawet nie noszę obrączki. Lubię bardzo za to kolczyki, w kolczykach zawsze, kolczyk zawsze mam w uchu, ale chciałabym więcej, chciałabym mieć jakiś łańcuszek, chciałabym, mam, ale mam z tym problem, po prostu z dobraniem, z przypomnieniem sobie, żeby to ubrać, z takim codziennym ubraniem tego na siebie. No tak jak moja ciocia, jedna, druga, trzecia, moja mama, one ciągle chodzą w tych złotach, obwieszone są, śpią w tych łańcuszkach, śpią w tych kolczykach wiszących I chyba tak to wygląda na co dzień u niej. Mi znać w komentarzach, czy macie taką osobę, która non-stop jest taka wyobwieszana biżuterią, pierścionkami, bransoletkami, jakimiś kolczykami, tymi fifarafa. No kojarzy mi się to właśnie z ciociami, z kimś ciepłym, z kimś bardzo troskliwym, z kimś właśnie takim bardzo kobiecym, sensualnym, więc ta biżuteria sprawia, biżuteria u kogoś coś ciekawego, coś, co gdzieś zabłyszczy. Jestem jednak sroką, zobaczę gdzieś tam kogoś coś zabłyszczy, to od razu wydaje mi się ładny, ładniejszy. Kolejna rzecz to piękna i gładka cera. Doceniam jako posiadaczka cery mieszanej, teraz kiedyś tłustej, teraz mieszanej, doceniam tą gładką cerę. Ja mam duży problem z rozszerzonymi porami tutaj w tej strefie, więc doceniam, jeżeli po prostu ktoś ma alabastrową, gładziutką cerę, zadbaną, piękną, po prostu jak marmur, wspaniale to wygląda, więc doceniam, staram się, dbam również o swoją, więc mam tutaj takie dwie, trzy podpowiedzi. Pierwsza podpowiedź jest taka, że ja już od dobrych 10 lat myję moją twarz w zimnej, w lodowatej wodzie. Po prostu przekręcam kurek kranu na maksa w drugą stronę i po zmyciu twarzy, po zmyciu makijażu, po zmyciu żelu do mycia twarzy płukam twarz lodowatą wodą za każdym razem. W ogóle praktycznie nie używam ciepłej wody do twarzy, do zmywania twarzy. I to już trwa dobre 10 lat. To zaczęłam z tego korzystać, no jak się tutaj przeprowadziliśmy. Jak się tutaj przeprowadziliśmy jeszcze... Tak, jakoś tak. W ogóle to ja nie lubię mieć bardzo ciepłej twarzy. Nie lubię mieć pąsów, nie lubię mieć takich rozognionej twarzy, która często u mnie występuje na przykład po alkoholu. <laughs> Zaraz jestem czerwona. Albo jak się zasapię, to też zaraz jestem czerwona. Nie lubię mieć gorącej twarzy, więc to schłodzenie, mycie w zimnej wodzie też działa na wygładzenie twarzy. Częste peelingi, regularne peelingi, regularne maseczkowanie, nawilżanie twarzy. No myślę, że wszyscy o tym wiemy, żeby dbać o tą skórę. Ja dbam nawet, powiedziałabym, za dużo, zbyt często, ale dążę do tego ideału, dążę do tej super gładkiej cery, którą podziwiam u innych kobiet właśnie. Jeśli chodzi o gładką skórę, to muszę tutaj też wspomnieć o gładkim ciele. I tutaj już o depilacji wspominać nie będę, bo to jest każdego indywidualna sprawa i każdy tam sobie robi co chce i jak sobie życzy, ale mogę Wam polecić balsamowanie i nawilżenie ciała, bo podjęłam takie wyzwanie. No myślę, że Myślę, że już dobre półtorej roku temu podjęłam wyzwanie nawilżania ciała, codziennego smarowania nawilżania ciała i muszę Wam powiedzieć, że widzę ogromną różnicę tego, jak wygląda moje ciało, jak wygląda, jakie jest gładkie, miękkie, jednolite, jaki ma jednolity kolor. No po prostu ta skóra się odwdzięcza. Odwdzięcza się za to nawilżanie, odwdzięcza się za to smarowanie. Nie powiem Wam, to nie jest tak, że ja codziennie się smaruję tymi balsamami, bo nieraz sobie zapomnę, ale nawilżanie, regularne nawilżanie ciała naprawdę skutkuje, naprawdę to wygląda fajnie, naprawdę ta skóra, to ciało staje się takie gwiazdorskie, można powiedzieć, takie naprawdę, naprawdę jednolite. No i polecam Wam też balsamy z drobinkami. Jeżeli gdzieś wychodzicie, gdzieś, no wiecie, że wychodzicie z domu, to polecam Wam właśnie posmarować ciało takim balsamem z drobinkami. Wtedy ta skóra wygląda jeszcze bardziej, na jeszcze bardziej aksamitną, na jeszcze bardziej wygładzoną, gdzieś tam plus te drobinki gdzieś tam się świecą, gdzieś dają po oczach. Pięknie to wygląda, wygładzone, błyszczące, jeszcze dodatkowo opalone ciało. No to już jest w ogóle hit. Uwielbiam właśnie smarować się takimi balsamami z opiłkami, z jakimiś brokatami, jak już jestem opalona. To jest naprawdę super, super sprawa. Ale też Wam podpowiem, jeżeli nie macie takiego balsamu, to wystarczy naprawdę sam balsam i przejechanie wielkim, wielkim pędzlem rozświetlaczem. To też fajnie wygląda. Kolejna rzecz, na którą zwracam uwagę, to postawa, postura, wyprostowanie się. Wyprostujcie się, po prostu się wyprostujcie. Wyprostowana postawa, głowa do góry, może nie aż tak, żeby mieć kija w tyłku, ale to sprawia, że widzę dziewczynę pewną siebie, kroczącą przed siebie, z załatwieniami, pełną werwy, energii i dobrego humoru. A jeżeli widzę taką osobę, taką dziewczynę, która po prostu nie wie, co tutaj robi, nie wie, po co żyje, nie wie, dlaczego pracuje w tej firmie i po co idzie teraz do domu, no to odechciewa się życia tak naprawdę, więc ta postura, to wyprostowanie, ja bardzo się garbię. Bardzo jestem taka sflaczała, jeszcze siedzę przy komputerze, to już w ogóle jak quasimodo, więc ja wiem, że to nie jest najlepsze, ale gdzieś tam, gdzie jestem, jeżeli jestem gdzieś na zewnątrz, staram się utrzymywać tą posturę, staram się być wyprostowana, staram się pracować tym kręgosłupem w taki sposób, żeby jednak ta postura była, żeby jednak to prostowanie kręgosłupa no było ładne, ładniejsze, ale też zdrowe. Kolejna rzecz, na którą zwracam uwagę, to kolory. Ja jako papuga Jako papuga, jako kolorowy ptak zwracam uwagę na takie rzeczy, zwracam uwagę na dziewczyny, które mają mocne kolory na sobie ubrane, wzory, dużo wzorów, dużo kolorów, no kocham takie kobiety, które nie boją się ubierać koloru. Zdecydowanie fuksja, zdecydowanie pomarańcze, neony, totalne szaleństwo, jeśli chodzi o dodatki, totalne szaleństwo, jeśli chodzi o ubrania, więc po prostu od razu mój wzrok leci do takiej osoby i sobie myślę, dajesz, dajesz dziewczyno, po prostu wyglądasz w tym super, no po prostu od razu mi się uśmiecha twarz, od razu jest lepszy humor. I kolejna rzecz jeszcze tak w kwestii zimy, w kwestii tych miesięcy zimowych, no to ucieka mi wzrok na dziewczyny w płaszczach. Uwielbiam patrzeć na dziewczyny w płaszczach, na stylizacje płaszczowe. I sama chociaż jestem bardziej kurtkowa, bardziej sportowo-kurtkowa na zimę, to lubię patrzeć na te płaszcze, na fakturę tego płaszcza, czy on jest taki gładki, czy on jest taki wystający, czy on ma jakieś takie włoski, czy on jest gładki, czy on jest w jakiś wzór, czy jaki kolor, czy on ma podszewkę, ciekawe jaki jest w dotyku. No jeszcze mi się nie zdarzyło podejść i macnąć kogoś, ale lubię patrzeć na te stylizacje, lubię sobie oglądać kobitki na mieście w płaszczach i patrzeć, jak one łączą ze sobą różne rzeczy, różne ciuchy. No i płaszcz jest jednak super modowy. No umówmy się, kurtka to jest kurtka, puchówka to jest puchówka, ale płaszcz to jest jednak super, super modowy, super elegancki i no lubię oglądać taką modę na ulicach. I słuchajcie, to było wszystko, ale tutaj mam na liście takie trzy rzeczy na minus, które sprawiają, że od razu myślę sobie, że nie jest fajnie. <laughs> Które mi się nie podobają. Nie bierzcie tego do siebie, bo i każdemu się zdarza wpadka i mi też się zdarza wpadka z pewnymi rzeczami, ale jeżeli widzę, że komuś wystaje sznureczek taki, sznureczki od wieszania na wieszakach, no to od razu: dlaczego tego nie ucięłaś? Dlaczego nie poświęciłaś 5 sekund i tego nie ucięłaś? I ja czasami też tak mam i te sznureczki też mi wystają, szczególnie tutaj przy mierzeniu, kiedy jeszcze nie wiem, czy coś oddaję, czy po prostu mierzę na żywca, ale staram się po prostu je ucinać, staram się od razu z nich zrezygnować, żeby mi nie przeszkadzały, żeby mi gdzieś nie wywalały, bo to beznadziejnie wygląda w całej stylizacji. Nie mam czasu ich tam wpychać pod spód, więc sznureczki do wieszania na wieszakach absolutnie, absolutnie są u mnie na nie. Absolutnie u mnie na nie są takie dwa zestawy. Zestaw góra Góra ubrania szeroka, dół szeroki, wtedy uważam, że taka osoba jest flejtuchowata, wygląda jak trochę lumpiarsko moim zdaniem, nie ma takich, są zaburzone proporcje, jakoś tak mi się wydaje, że, no, że mam do czynienia z klocem. No nie podoba mi się takie połączenie, jak ktoś chce sobie nosić, to niech sobie nosi, ale nie podoba mi się takie połączenie za dużego wszystkiego. Drugie, co mi się nie podoba, to obcisło na dole, obcisło na górze. I to jest druga masakryczna rzecz. Jeżeli nosimy rzeczy za małe, gdzieś się coś wyleje, gdzieś jest coś niefajnie, dziewczyna się źle czuje, cały czas ciągnie ten t-shirt, powiedzmy, na dół, bo jest za mały, za krótki, zbyt obcisły, no to widać brak pewności siebie, widać brak pewności swojego ciała, więc takie stylizacje też mi się nie podobają. Na siłę też ubieranie modowych rzeczy i przebieranie się za kogoś, kim się nie jest, to też nie jest fajne. Więc o Jezu, ile się nagadałam, ile? 23 minuty, Boże, z ciągłego gadania. No dobra, no to to jest wszystko. To podziwiam. To obserwuję w kobietach, to mi się podoba, to uważam, że sprawia, że mój odbiór danej kobiety jest o wiele lepszy, ładniejszy. Ja uważam, że jest ładniejsza, więc możecie skorzystać z tej listy. Koniecznie mi napiszcie, jakie są wasze spostrzeżenia, czy macie podobnie jak ja, czy zgadzacie się z tymi rzeczami, które tutaj wymieniłam, czy macie swoje rzeczy, które zwracają waszą uwagę. No może takie macie, napiszcie mi w komentarzu koniecznie, podzielcie się tym, porozmawiamy, podyskutujmy, co wam się podoba w kobietach. Dajcie mi znać, czy obserwujecie dziewczyny, czy podziwiacie różne rzeczy tak jak ja. Ja się do tego przyznaję, bez bicia, to jest moim zdaniem normalne i lepsze podejście, takie mam przynajmniej ja wrażenie, że to jest lepsze podejście niż jakaś głupia zazdrość, niż jakieś głupie zazdroszczenie komuś, czy życzenie złego. Po prostu podziwiam. Podziwiam piękno kobiet i inspiruję się, pobieram sobie niektóre rzeczy. O, fajnie ubrała ten różowy płaszczyk, w mojej szafie też wisi taki różowy płaszczyk, zrobię tak samo jak ona. No to jest spoko, moim zdaniem to jest spoko, więc czekam na wasze opinie w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli lubicie takie filmiki pogadankowe, luźniejsze, troszeczkę o modzie, troszeczkę o nas tutaj, o kobitkach, więc dajcie mi znać tymi łapkami w górę oczywiście. Wbijajcie na mojego vloga, na kanał vlogowy, wbijajcie na Instagrama. A na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!